Jakiś faker. Jebany.
Auto jeden.
Gdy się ustawię na setę. Ej no kurwa, dlaczego ja? Dlaczego setę? Jakim cudem? Yellow ones.
No, not for him. He toxic. Orange take A W P.
Aha. Aha. Oni słyszą, ja to ich bejtuję. Aha, aha.
On! Co? Na fleszu! Na fleszu!
Wyszedł.
Ale że mu heada wyjebał.
Rzucam flesza i wskakuję.
Your mother, your mother's clit. Do you know what is your mother's clit? It looks like a penis.
Dobra, shut the fuck, uh, fuck up.
No, I'm not gonna shut the fuck up. I'm the white man.
Dobra, bro, you are poor. Poor Serbian.
You have to you have to listen to me, my friend, because I am supreme race.
You are a fucking poor Serbian. You are poor Serbian. You are a fucking...
You are lower race, my friend.
Hey bro, you are a fucking... You are a fucking poor Serbian.
You are lower race. You are lower race.
Hey bro!
Auschwitz is for you.
Bro! Hey bro!
Auschwitz is for you.
Bro, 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 bro.
Auschwitz. Auschwitz is for you.
Bro.
Nothing else for you and your grandmother.
Hitler, Hitler took your... Hitler took your country!
Grandmother burns in Auschwitz.
Hitler took your country!
Grandmother dies in Auschwitz.
Hitler took your country for free!
She dies in Auschwitz.
You understand? You didn't even...
Kurwa wy...
Uh...
Your grand.
He kurwa zjeb, ja byłem... E, defuse! He has up! He has up, defuse! He has up! Please! Kurwa, nie! Błagam cię, defuse!
Ja pierdolę, raku jeb...
Defuse! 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 Defuse!
I made a picture of you. Is it?
Oh my god, Godzilla?
Ay, ay, ay.
O, o kurde.
Ja mam dwadzieścia H P, nie będę ryzykował, wolę sobie sejwować broń.
Ja
Weź, co ty robisz?
Co to było?
Idę sejwować na respa.
Tata mu wbił do pokoju?
Co jest, kurwa? Co jest? Chłopie, ja mam dalej czarny ekran. W sensie, że...
To fajnie, to ram.
Nie, w sensie, że...
Kurwa, ja mam jakieś ściany, zaraz wydupcę ten komputer.
O, dobra, teraz mi się wróciło.
Już do mnie gadaj, bo mnie kurwa mój komputer. Że ja nie mogę grać normalnie.
No, w końcu. Jeden, dwa parte.
Miej coś, cichutko.
B coś.
Jak trafiłem? Mid jeden.
Ja.
Kosa będzie. Cicho, cicho, kosę robię.
Kurwa!
Nie, nie.
Z dupy mnie zabija. No, pal się koniec.
Co kurwa?
Co? Co? Jak ty zginąłeś?
Co?
Side, side.
Widzi go, deb...
No! Ej, co? Nie, błagam, kurwa, wyjebcie mnie z tej gry! Nie, to już jest szczyt chamstwa. Ale jakiś... Jakiś szmatławiec. Weźcie, zamknijcie ryj już, bo nie. Weźcie to wyłączcie na serio, proszę was. Wyłączcie to! Dobra, chodź tego. Jak jesteś kozak? Dobra, to macie kozaki jebane. Macie kozaki.
Niezłe ściernisko.
Ej, bo mi tu... Oho! Na
Możesz to wyłączyć?
Dobra.
Pierdolę, jaki oni mają timing, kurwa.
Ten jeszcze się drze, bo się denerwuje.
Patrzyłem się na jebaną rampę z góry, kurwa, przez trzy minuty, trzy minuty, po czym, kurwa, zeskoczyłem i akurat się musiał pojawił i zabił heada w powietrzu.
Hehe.
Ja pierdolę, kurwa, co za timing jebany.
Co to było? Czemu tu się słoń?
No. Ej, bo testosteron ci przez siłownię skoczył i się...
Jakoś. Je.
O, nie, nie, proszę was! Wydupca z gry, nara.
No, schaza, dobry bo, bo.
Aha! <laughs> Co? Co się odjeba?
Co to jest?
Dlaczego?
No.
Jak w ogóle zauważyłem, że się zjebało wszystko, ja nie mogę grać, po prostu mam ułożenie jakieś takie.
Ej.
Sorry. Sprawdzałem, czy mogę strzelać. Aha! No nie, ja wydupcam tą grę, muszę się ułożyć, nie mogę.
Powiedzmy, no, no cośmy sobie pograli.
Żelaga dostałem. Żelaga dostałem gdzieś na... Aha! Co się stało?
Co? Co? Co?
Co się stało?
Co to było?
Nie wiem.
Ty się będę i dostał.
Drego.
Co ty zrobił?
Jak się kręcił jak kotlet na... Nie wiem. Sorry, jak pizza. Ej.
Aj, co ukąsił przez chłopie.
Jungle.
Jakbyś to zobaczył, to już jest post.
Koniec?
Wchodź, wchodź, wchodź. Nie, nie zdążę. Kurde.
No time, no time. Du dummer Dummkopf, geh früher rein. Du
Ja miałem defuza. Ja miałem defuza. <laughs> Co powiedział?
A zobacz.
Tu ma denko. Tu ma denko.
Dunkowy.
Aha, beka. Tutaj. Blue, wake up. O! Na rampie?
Help me fuck! Nice, side, side, side! Oh, what the fuck? Oh shit.
Co tu się...
Co ty zrobiłeś, no?
Co tu się oddusa?
Okay, uh, forest.
Co tu się oddusa?
Forest, forest!
Edward. No.
Co jest fory?
No.
Fuck you.
Słucha, dobra, co ja gadam? Co jest, kurwa? Co ja gadam?
Nie wiem właśnie.
Co ja gadam? Coś mi jest nie tak. Czekaj, nie, nie. Ej, rampa już wyszedł. Weź zboostuj. O chuj, nie, nie boostuj mnie.
Czekaj, bo tu jakiś frajer jest.
Elektro, stop trolling! Tell to your friend to kill them, his, himself. Kurwa, co on robi? <laughs> No, wrzucałeś mi tego filmu na YouTube. Aha, co jest? <laughs>
Aha.
O, main weszli. Kurde, szkoda, myślałem, że boosta sobie zajebę.
Co? <laughs> Co? Ja miałem sto H P.
No, głowę dostał znów. Jest paranoja powoli ten team. Gdzie?
Ale utkaj kurwę śmieć.
O! Ra! Aj! Masz koalicja, koalicja obywatelska, ja sobie dam...
Jednak nie kumałem.
A ty masz koal, koal, wydupcam sobie koalicję... Nie, nie wiem.
Co? Odruchowo. Sam na A jestem.
Co? Jaki penis?
Down, down, down. Secret.